Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście z Młodym.
Cześć.
I dzisiaj akcja taka jak w tytule, dlatego napiszcie hashtag polityk, a wam przypniemy serduszko, bo teraz aktualnie robimy, Mati, co do 100 tysięcy subskrypcji?
Daily.
Czyli?
Wrzucamy odcinki codziennie.
Dokładnie, do 100 tysięcy subskrypcji, także lecimy po 100 tysięcy widzów, miejmy nadzieję, że będzie to jak najszybciej. I wbijajcie do mnie na Instagrama, bo tam są dwa nowe konkursy, a dzisiaj jest czwartek, także w piątek, w sobotę będzie film odnośnie tych dwóch konkursów, co jest do wygrania i będzie takie delikatne omówienie, a na razie wbijajcie do mnie na Instagrama, a my lecimy z odcineczkiem. Którą przyczepę bierzesz i który ciągnik bierzesz? Ten? No to czekaj, ja ci to odczepię od razu, to ja sobie wezmę, albo sobie podczepiaj. Przyczepę też sobie weź dowolną, bo będziemy ładowali dzisiaj obornik i ten obornik będziemy wywalali pod bramę takiego polityka. Tam domek ma dosyć ładny, tak szczerze, to zobaczycie, jakie jest zdziwienie. Doszliśmy do tego, gdzie on mieszka i ustaliliśmy na wsi, że my pojedziemy, mamy takie większe troszeczkę gospodarstwo już. Troszeczkę tego obornika mamy zbędnego, dlatego no to jest ogólnie akcja powiązana ze strajkami rolników, które gdzieś tam w dalszej kolejności to raczej złe słowo, w dalszej... No dalej trwają, tak wam powiem bardziej po polskiemu. To ja wezmę tą drugą, bo nie wiem, ile tego obornika nawet mamy.
O nie, ja się nie będę umiał wyrabiać taką długą przyczepą.
No to było sobie weź się zamień.
Dobra, nie pomyślałem o tym.
Weź odczep właśnie, bo ja tej jeszcze nie podczepiłem. Tak czy siak.
Bo ja się nie wyrobię taką przyczepą w zakręcie.
Czekaj, czekaj, żeśmy się nie zderzyli. Dobra. Jeżeli chodzi o komornika, no to był, no nie ma tragedii, bo nie wziął aż tyle rzeczy, co widzieliście w poprzednim odcinku. Kto nie widział, to niech sobie zerknie. Ja tutaj okablowania nawet nie mogę podczepić do tego ciągnika. Pasowałoby kupić jakiś nowy ciągnik, tylko pytanie za co? Pasowałoby czekać na razie do żniw, ale też no trzeba czekać, to wiecie, takiej roboty, a roboty jest. Dobra, musimy wziąć wiaderko też na pewno.
Czekaj, czekaj, ja mam te kable podłączone, bo on jakoś tak jedzie, jakby nie jechał. To...
Do Zetora na pewno kable będą działać. No to najpierw naładujemy wiadrami o tą moją przyczepę, no nie? Tylko pasowałoby znaleźć, bo jeszcze mamy dzisiaj pomysł na jedną rzecz, żeby ogarnąć na filmie, ale czy to wszystko wyjdzie? Jeszcze drugie wiaderko gdzieś, Matias, powinno być, tylko pytanie, gdzie ono jest zostawione.
Dobra, ja miałem kable podłączone, ale po prostu się zepsuły i musiałem je odłączyć i podłączyć jeszcze raz.
A. No to po prostu ja będę ładował swoją przyczepę, a ty swoją, no nie? Tam nie wiem, gdzie jest, tylko nie wiem, gdzie jest wiaderko, wiesz? Weź tam poszł.
Nie wziął wiaderka?
Nie, on wiaderka nie brał.
Ja już sam się pogubiłem, co brało, co nie.
No bo to trzeba było film poprzedni oglądać, co tam on wziął dokładnie. Coś tam pamiętamy, bo to wszystko alteroskiski są w domu.
O, wiaderko!
Masz?
Tak, koło kur stało.
No widzisz, bo dawałem im jedzenie przecież wiadrem. Wow!
O, no właśnie trochę jeszcze tego jedzenia jest w tym wiadrze.
No to wysyp na ziemię.
Czekaj, bo...
Bo tutaj mamy tego obornika, no na dwie przyczepy, widzowie, powinno starczyć. Powinien mieć taką pryzmę, że troszeczkę mu tam popachnie ten obornik. <laughs> Także będzie dobra sprawa.
Ej, dlaczego ja to wysypałem, a to się nie wysypało? To dalej jest w tym wiele.
No ale tam może troszeczkę jest, to nabierzesz obornika, to powinno być git, wiesz?
O.
I ogólnie w kolejnym odcinku najprawdopodobniej polecimy sobie zasadzić buraki. Czy tam zasiać buraki. Bo też no różnie to się mówi na to chyba. No i tutaj będziemy sobie też wywozić drzewo, taka będzie inna akcja. Bo trzeba to drzewo sprzedać, bo ono leży z tych drzewek, co wycięliśmy. No w sumie nielegalnie to wycięliśmy, ale to bez różnicy czy legalnie, czy nielegalnie. Oznakowane ono nie jest, no pojedziemy sobie po prostu do tartaku i je sprzedamy, żeby zarobić pieniądze. A ile z tego zarobimy, to się okaże. Też tutaj nie wiem, czy młody widziałeś, troszeczkę inaczej bizona postawiłem wczoraj na live'ie, bo stoi już bez headera podpiętego w tym garażu.
No właśnie zauważyłem, że jakoś dziwnie da się przejechać.
No właśnie, bo z headerem po pierwsze było mniej opcji, mniej miejsca do przejeżdżania, a po drugie źle było nim w ogóle wyjeżdżać i wjeżdżać do tego garażu wiaty, bo to bardziej nawet w sumie i wiatka taka. Cyk, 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 cyk.
Ja nie umiem tym wiaderkiem się... Dla siebie wysypałem.
Ale będziesz teraz śmierdział, brudasie. <laughs>
No ja nie umiem się posługiwać tym wiaderkiem.
Byśmy gnojówkę wywieźli, tylko tyle, że tutaj kurde nie mamy gnojówki. Znaczy nie mamy czym tej gnojówki tak dokładnie wywieźć, bo przecież nam zabrali. Kurczę, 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 beczkę nam zabrał komornik. Dobra. No.
Wywalać tego, ja nie umiem.
No jak, no przechylasz po prostu środkowym tym, przyciskiem myszki.
Wiem, ale to jest zbyt ciężkie.
A tam ciężkie. Proste, zaraz ja ci pomogę ładować. Patrz, ile ja już naładowałem, wariacie.
A moja przyczepa jest prawie pusta.
O, to tak jak ty.
<sighs> Chociaż prawie.
Ach, ale się zgraliśmy.
No i widzisz, ja nie umiem go obrócić na o.
Patrz, jakie to jest banalnie proste, tylko jak ty masz myszkę taką, to tak średnio trzeba napisać do Genesis, żeby nam myszki wysłali. Znaczy nam, tobie, <laughs> bo mi tam myszka nie jest potrzebna. Ja mam od Genesis i powiem wam, i klawiaturę też w sumie mam od Genesis i nie narzekam, no nie? Kurde. Co ty robisz? To w jedną stronę przechylasz, a nie o tak o. Ty, ja nie mogę wziąć wiadra teraz tego.
Nie moja wina, że to tak działa.
Dobra. Nie, będziemy jechać z pełnymi przyczepami tam, czy... Dawaj, jeszcze no weźmiemy jeszcze tutaj, już malutko zostało, to ile to naładować.
Chyba tak.
Tu jeszcze będzie może ze dwa wiaderka i będzie git. Dobra, wysyp tam. No bo ty masz wyższą przyczepę, musisz tam wskakiwać, a ja mam niższą, ale mam za to no dłuższą po prostu, czyli w sumie na jedno mniej więcej wychodzi. Chociaż ja i tak mam chyba więcej pojemności.
Tędy kit z nim, tędy cyk, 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 cyk. A jeszcze trochę widzę tutaj masz. Dobra, ładuj sobie swoją, a ja sobie jeszcze wysypię na swoją. Ile mi tam wejdzie po prostu, widzowie. No widzę, że tu już jest praktycznie na maksa napełnione. Nie wiem, czy chcecie odcinek z sanek, bo z młodym to już planowaliśmy dawno, ale zapomnieliśmy to nagrać. Jakiś taki luźny odcinek z sanek ja bym z miłą chęcią nagrał. A ty, młody? Co na to powiesz?
Fajne.
Fajny pomysł, bo cię nie słyszałem, bo słyszałem taki pogłos, jak ty w pokoju coś mówisz, ale tu już cię nie słyszałem, wiesz? Dobra, wiadra możemy tutaj zostawić, bo widzę, ładnie wysprzątaliśmy.
Czekaj, ja już ostatnie wiadro ładuję.
No to weź, tam widzę pół nawet.
No.
No to ja już będę sobie, ale ty, ja tak będę jechał pierwszy, bo ty nie wiesz, gdzie to jest nawet.
Poczekaj chwilę.
No delikatnie jadę, to wiesz.
No, ja nawet nie wsiadłem do traktora jeszcze, a ty już jedziesz.
Ja zaczekam na gospodarstwie. Gotów?
No, wiadro ostatnio wysypywałem.
No. Dobra. Wiaderko postaw tam koło mojego.
A ja nie wiem, ja je postawiłem na środku pola.
No to niech będzie, to później się sprzątnie na razie. Musimy siewnik drugi ogarnąć, to dobrze, że jesteśmy po siewach już tak naprawdę. No zostało jeszcze, tak jak mówię, no te kartofle, znaczy nie kartofle, sorry, kukurydzę dzisiaj, no i buraki, ale to jeszcze pole trzeba jedno przygotować, dlatego musimy się sprężać z tym odcinkiem, Mati, żeby pokazać widzom, jak przynajmniej to zrobiliśmy. Ziemnioki jeszcze zostały, tu też mamy tego drewna do wywiezienia. Tutaj, Mati, w lewo jak coś.
Okej.
Wow, bo to jest zaraz koło domu komornika, to mniej więcej będziesz wiedział, gdzie jechać, no nie?
A skąd ja mam to wiedzieć, gdzie mieszka komornik?
No w poprzednim odcinku wiedziałeś, bo ty tam jechałeś przecież też. To powinieneś wiedzieć. Cały czas prosto drogą. Koło boiska praktycznie tego. Wiesz, gdzie jest boisko? Już ci tłumaczę. O, tu będziemy jechać sobie cały czas prosto i... No cały czas prosto jedziesz, nie skręcasz nigdzie.
No ale ja już cię zgubiłem, ja już cię w ogóle nie widzę.
No to ja czekam, zwalniam już. O to pole dzisiaj będziemy robić, widzowie, w najlepszym wypadku, jeżeli nam starczy czasu.
Wiesz, gdzie ja cię widzę tylko?
Gdzie?
Na mapie.
No ja ciebie widzę, jak tam jedziesz, bo się tak opierdzielasz, chłopie.
O, ledwo co, ledwo co cię widzę.
Musisz... Co ledwo co?
Ledwo co widzę twoją przyczepę. Tak troszeczkę.
A, jak się obracam, no to gdzieś tam cię widzę delikatnie, ale to jest naprawdę malutko, oj. Tutaj, Mati, jak coś to w lewo, wiesz, tak prosto, ale w lewo, no nie? Wiesz, o co chodzi.
Okej. Chyba wiem.
No zwolniłem i to bardzo zwolniłem, bo czekam bardziej na ciebie, żeby tam we dwóch mniej więcej zajechać. Jest godzina taka, że mniej więcej jego w domu nie powinno być, także problemów też nie powinno żadnych być.
No, 16:10.
Przynajmniej tak mi się, no przynajmniej tak mi się wydaje.
No, jesteś już bliżej. Ja jadę tak mniej więcej na pół gazu, czyli gdzieś tak, no nie wiem, jadę z 20 parę chyba na godzinę, bo więcej nie sądzę.
Ja jadę 30.
30? No to akurat powinniśmy leciutko dogonić.
O, wiatrak.
Bo jakby był szybszy Zetor, to by były dobre prędkości, bo ja tu mogę przecież chyba koło 40 nawet jechać o tym Ursusem. No ale Zetora można tam kiedyś i przedni napęd mu założyć, co ty na to?
No nie, moim zdaniem to w ogóle pierwszym traktorem, którego będziemy zmieniać, to będzie właśnie Zetor.
No Zetor albo zmieniać, albo modyfikować, bo można przecież przedni napęd założyć, chociaż można i większą wersję kupić i tego sprzedać, dołożyć tam troszeczkę, tylko najpierw trzeba mieć pieniądze. Mamy trochę soi w garażu, też można ją sprzedać, ona chyba...
No dobra, już cię teraz znowu nie widzę w ogóle.
Tak?
Mhm.
No tu jest cały czas prosta droga, cały czas prościutka.
No ale jakoś tu jest zakręt, więc nie widzę, żeby było prościutko.
Ale w sensie wiesz, o co chodzi, że nigdzie nie musisz skręcać. Ale tu ktoś ma staw po lewej stronie. Nie wiem, będziesz widział zaraz. Ale zostałeś w tyle, chłopie. W ogóle mamy włączony ruch uliczny, bo chyba gdzieś wyłączyliśmy ostatnio, jak nas denerwował tak bardzo. Bo widzę, że żadnych samochodów tutaj nie ma na razie.
Nie wiem, ja pod górkę to jadę 2 na godzinę, więc tym bardziej cię już...
A podpiąłeś te kable?
Tak. A tak to jadę 30 normalnie.
A. No to co ty masz?
Ja nawet na mapie cię już nie widzę, tak szczerze mówiąc.
Ile ty masz ton na tej przyczepie, że to masz takie obciążenie? Co?
Nie wiem, mam 65%, ponad 5 ton, bo 5000 to jest chyba 5 ton ponad, tak?
Mhm. No mniej więcej liczyć tak.
No, ponad 5 ton.
No to ten Zetor nie ma aż... Przecież ten Zetor ma trochę mocy, żeby ciągać to.
Ale pod górę to 2-3 na godzinę.
Ja cię kręcę. Ja cię kręcę w obie ręce. Pod górę to 2 na godzinę. Podsumowanie. Wjechałeś pod tą górę?
No, wjechałem jakoś.
No. To już jesteś na dobrej drodze, bo to już za dużo górek nie powinno być. Przynajmniej takich, które powinny jakoś bardzo cię obciążać.
No takie, tak czasami są, gdzie zwalniam gdzieś do 25, ale tak to nie ma za bardzo.
A. No ja już stację minąłem i tu będziesz miał za stacją, masz boisko i za...
Ja jestem strasznie daleko, jak ty już mi stację minął.
A.
O, kolejna duża górka.
I za boiskiem masz od razu w lewo drogę i tutaj masz pierwszy domek, znaczy to jest ABC sklep, drugi domek to jest komornika i trzeci domek to jest tego właśnie polityka, także jemu tu. Bo jeszcze będziesz widział, gdzie będzie leżał obornik, bo już tutaj...
Wjeżdżaj pod tą górę.
Ja ci proponuję najpierw, wiesz co, jak będziesz wysypywał, to sobie tutaj na trawie zawrócić, żeby później nie było lipy. I tam leciutko na pole najwyżej wjedziesz sobie.
3-4 na godzinę, ale w końcu wjadę.
To naprawdę wyczyn. Dobra.
O, już przyspiesza, dobra, bo już jestem wyżej.
Cyk. I teraz, widzowie, tak, moi drodzy widzowie, musimy sobie zrobić, żeby to było wysypywanie nie na tył, tylko musimy sobie zrobić na lewą. Musisz mieć wysypywanie na lewą, pamiętaj. Dobra, widzowie, już możemy sobie wysypywać. Poczekałem troszeczkę na młodego. I cyk pod bramę. Och, jak to mówił. Och. Ładnie sypie?
Jestem już prawie przy stacji.
Ładnie sypie. Ja już cię powinienem zaraz widzieć.
Czekaj, właśnie jadę obok stacji.
Ja całą przyczepę, a te śmietniki da się mu wywrócić te śmietniki?
O, widzę cię.
Nie da się śmietników wywrócić, nic więcej tutaj nie zrobimy. Widzę samochodzik zaparkowany, ale raczej z czymś droższym jeździ, dobra.
Ej, wysypiesz to za mnie, bo ja nie wiem, jak to wysypać.
No normalnie, Ctrl I klikasz. Przejedź sobie, tylko na jaką stronę masz kiprowanie?
Na lewą.
No to musisz sobie zawrócić tak jak ja. No tam o, przejdziesz sobie, tam masz trawę. Mniej więcej, ja na tej trawie sobie zawracałem, wiesz?
Aha.
Będziesz siał kukurydzę, czy będziesz agregatem najpierw jechał?
Będę... Co jest większe?
Agregat chyba, chociaż w sumie no...
To jadę agregatem.
No dobra. To weźmiesz Ursusa, ja wezmę Zetora i pojedziesz, no.
Powiedz kiedy. Teraz? Ctrl I.
No. I elegancko, Mati, i elegancko, dobrze.
Aż mu za bramę się sypie.
No.
To ciężko mu będzie teraz wyjechać.
Tutaj trzeba będzie zrobić, Mati, chyba miniaturę, także nie ruszaj się. Dobra, my to już wysypaliśmy, miniaturkę zrobiliśmy, także młody możesz sobie wziąć Ursuska, a ja sobie wezmę Zetora, żeby tam widzowie zobaczyli, jak się też i tym jeździ. Na pusto raczej powinniśmy szybko. Teraz trzeba szybciej, Mati, jechać, żeby nas tu nikt nie podpierdzielił. I tak to zdziwienie pewnie, że zdjęcia sobie jeszcze robiliśmy przy tym, ale git, dobra. Jakąś tam pociałkę sobie walnęliśmy i młody weźmiesz od razu agregat i zaczniesz robić to pole 102, no nie? Bo zanim ja dojadę, to będę miał już
No okej. A agregat to jest któro? To jest jedyne, co mamy na gospodarstwie?
No będziesz wiedział, masz talerzówkę i agregat, to raczej się nie pomylisz.
Ale gdzie my mamy talerzówkę?
Talerzówka jest gdzieś...
A, dobra, wiem, to agregat.
No, ta zielona chyba, no.
Agregat. Wiem, gdzie stoi talerzówka. Teraz mi się przypomniało.
No.
Idealnie przy schodach do domu.
Ta, o właśnie, no. A ja zanim dojadę, to akurat wezmę siewnik i będę już po agregatowanym sobie mógł od razu ruszać z siewami, no bo to zanim dojedziemy. Te 30 na godzinę. Przyczepę wiesz, gdzie ona stała? Tak jak najbliżej stodoły tego przejazdu by się odstawił.
Dobra.
No, bo by pasowało. Tak, a ja tą na razie odstawię byle jak. Faktycznie on pod górki zwalnia, Mati. I to on zwalnia pod górki bez obciążenia. Żadnego.
Twój też zwalnia do 30.
Tak?
Z 42 na 30 zwolnił mi pod górę.
No to twój pewnie gdzieś tak do 20 może coś zwalnia, ale nie aż tak jak... No bo ty jeszcze obciążenie wcześniej miałeś, no to logiczne, że tam trochę bardziej mógł sobie zwolnić wariacik nasz. Ale
Dziwne, tutaj są 3 zjazdy z góry, a 2 góry.
<laughs> Jak oni to zrobili, tą mapę? Jak ten świat powstał, no nie? Ej, w ogóle powiem ci, że to sama ta akcja z tym obornikiem, żeby to zrobić, to wyszło nam, no tam były dwa cięcia, no to mniej więcej, nie wiem, z 15-16 minut. Także to i tak jest dużo. Kurde. Pół dnia się jedzie na to gospodarstwo. Dobra, widzowie, żeby wam pokazać więcej, to po prostu po cięciu.
Wiem.
Widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, młody już pojechał na pole agregatować. Ja mam taki zestawik, to jest jeszcze pożyczony od sąsiada, on stał u nas już chyba drugi dzień stoi. No bo to wszystko się szybko działo, nie było czasu po prostu zrobić tego. Mamy napełniony na 100% kukurydzą, nasionkami tak dokładnie. I ruszamy sobie na pole 102. Młody tam raczej nie sądzę, że dużo zrobił, bo tam dojechaliśmy. No zanim ja to podczepiłem, zanim on to podczepił, trochę czasu minęło, zanim to napełniłem, zanim on ruszył, bo jeszcze tam herbatę poszedł do domu wypić po tej podróży. To zaraz zobaczymy, ile mu się tam udało zrobić. On ma też 4-metrówkę ten agregat, to będzie to fajnie równało, bo to dwa wałki z tyłu. A ja mam tylko 3-metrowy siewnik, no ale też jest fajnie, bo przynajmniej coś tam sobie więcej porobimy i dłużej. Ale to wiadomo, że nie wszystko na odcinku, bo też live'y są po to, żeby gdzieś tam, no wbijać na live'y, bo na live'ach robimy dużo rzeczy ponad tego, co robimy na filmach. O, widać tam już młody robi w oddali. Długie jest to pole, bo to jest chyba to do jeziorka. Pamiętasz?
No i to bardzo.
Przypomnij sobie przygodę pierwszą, jaką miałeś na kanale i na jakim polu to było.
Nieważne. Bardzo dobrze to pamiętam.
Tak?
Tak. Jakiś pojazd pokąpał się w tym jeziorze.
No, ale to były jaja wtedy, jak pierwszy raz byłeś na odcinku. <laughs> A teraz już patrz, już mija mniej więcej... O, to gdzieś wakacje chyba było, jak zacząłeś być u mnie na filmach.
Ja nie wiem.
Z pół roku już może być, jakby liczyć od czerwca. No może zobaczymy, kiedy był pierwszy ten odcinek i zobaczymy, kiedy będziesz miał jubileusz na kanale. A jakby chłopie, jakby pół roku jubileuszu wypadło na przykład na 100 tysięcy subskrypcji. Ale by było. Tutaj wybrałem ogólnie to pole, wiesz dlaczego? Bo jest długie i będzie łatwo kiszonkę robić, bo będziesz miał prosty przejazd i...
Aha.
Będzie elegancko.
Ej, ja ci oram trochę tego, co znaczy oram. Ja ci agregatuję trochę tego, co ty zasiałeś.
No może za wąsko jeździsz, bo ty masz przecież metr, masz szerokości większy.
No wiem. No ja wiem, ale ja po prostu nie chcę robić omijaków. Tak jak...
A, no to też, no dobrze. Jak to można było ten kombajn utopić, ale on miał coś z hamulcami nie tak, no to pamiętam wtedy.
No strasznie z hamulcami nie tak.
No.
Po prostu.
Strasznie z hamulcami nie tak. Strasznie bardzo. Tu trzeba będzie to...
Bo to nie ja się w ogóle na grę nie patrzyłem, tylko W klikałem.
No bo jak tak grałeś jak poparzony.
Bo mi się jeszcze wtedy nie chciało w ogóle grać.
No. Widziałeś wczoraj kurs? Na Juventus był 2,60 z Milanem i nie postawiłem, Juventus wygrał 3-1 chyba.
Tak? Juventus wygrał z Milanem?
No i to w Milanie.
Co? O, to teraz będzie miał Juventus trochę przewagi.
Milan grał u siebie. No mają 7 punktów straty do Milanu, bo Milan jest pierwszy, <laughs> także o tej przewadze to...
A.
I mają mecz zaległy, czyli mają tak chyba, no jeżeli wygrają ten mecz zaległy, to mają 4 punkty straty.
No, Milan dobry jest, oni mogą wygrać Ligę Włoską i Ligę Europy, coś mi się wydaje.
No, ze Zlatanem.
Albo któroś z tych przynajmniej.
O, nie będę robił mijaków, nie będę robił mijaków, cyk mijaczek. Widzę tutaj Matiś tutaj wleciał.
Nie zrobiłem ani jednego.
No ten jeden malutki był widoczny.
Bo ten, co zrobiłem, to poprawiłem.
A, dobra. Chyba że tak.
I powiedz mi, że ty masz 3 metry, a ja mam 4 i co z tego, jak ty robisz prawie tak samo, jak mój agregat robi?
No bo to metr, no to nie jest nie wiadomo ile, no. W iluś tam przejazdach, no to pewnie wyjdzie ci ten metr, jak się nazbiera, nie wiem, z 5 metrów, to będzie większa różnica, ale jak zrobiłeś dopiero 3 przejazdy, a ja teraz zaraz od razu lecę trzeci za tobą, to już nie masz takiej nie wiadomo jakiej różnicy, no nie? I cyk. To na pewno całego pola nie będziemy pokazywać tego siewu.
No dlaczego nie?
Co?
Dlaczego nie? Przecież to szybko idzie.
Bo jest praktycznie Mati siewu, bo jest Mati praktycznie 15.
A, siewu.
Jest już 26 minut filmu odjąć cięcia, no to tak, żeby zrobić te 22-3 minuty filmu, to jeszcze gdzieś tam z jeden przejeździk pokażemy.
A dlaczego nie robisz 30-minutowych filmów?
Po pierwsze dłużej się renderują, po drugie dłużej się wrzucają, po trzecie, no nie każdy ma 30 minut na przykład czasu, żeby obejrzeć filmik. A takie 20 minut są bardzo optymalne, patrząc na średni czas oglądania.
W ogóle jakieś 50% osób nie subskrybuje kanału, to gdzieś tam na starcie trzeba to teraz mówić, żeby pamiętać o tym.
Aha.
W sumie i tak mówię, żeby zostawili suba, ale bo są dane szczegółowe YouTube'a.
A skąd wiesz o tym? A skąd wiesz o tym, że... No. Wiem.
Ile płeć widzów, płeć odbiorców tak dokładnie, wiek odbiorców, wszystko jest w dogłębnej Tak, wszystko jest w dogłębnych statystykach, Mati.
O, jest coś takiego nawet na YouTubie?
Można sobie wszystko sprawdzić. To ponad 50% osób nie subskrybuje kanału, te co oglądają filmy. Masz dokładnie z jakich reklam na przykład zarabiamy, z jakich co się wyświetla, skąd na przykład wyszukują filmy, co wpisują ludzie w Google na przykład, że nasze filmy są wyświetlane. Także tego to jest naprawdę, żeby z tym posiedzieć i sobie tak poogarniać.
Ja co chwilę robię te omijaki, ja muszę tyle tego poprawiać, ja tyle poprawiam. Bo ja nie umiem jeździć po prostu.
Tak to jest, jak się ma klawiaturę.
Bo jak ja raz kliknę to A czy D, to on od razu tak skręca tymi kołami.
No widzę właśnie, że ci gwałtownie to wszystko. Ja sobie na kierownicy to elegancko sobie tam kieruję. Delikatnie wszystko. Jeszcze później jak wrócisz może z tego spaceru, to może jeszcze nagramy z postępowego później. Jak się to wrzuci. Dobra, to my już nie będziemy przedłużać dzisiaj. Siewy sobie skończymy na live, żeby na live też było co robić. Z młodym live. Kiedy? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Może gdzieś tam w sobotę w dzień odpalimy. Bo jeżeli w sobotę będzie te filmy będą tylko konkursowe, no to pasowałoby też live odpalić. A my się z wami żegnamy. No Mati, pożegnaj się gdzieś tam, gdzie jesteś.
Cześć.
A ja też się z wami żegnam i widzimy się już jutro w kolejnym filmie i na razie.